Nie myłem się. Dzień 32. Status banana cienki, czarny, niezmienny. Aż im zrobię tutaj takie kręcenie. Dzisiaj chcę wam się pochwalić tym, że chyba nareszcie skończyłem pracę nad moim modelem w Blenderze. I przez co mam na myśli, że skończyłem go modelować i teksturować. Jak macie mój piękny model w Blenderze, to nareszcie mój model otrzymał coś takiego, co się nazywa kości i teraz ma kości. Poza tym wszystko tutaj jest już oteksturowane, wszystko jest tutaj porobione, jedynie tu będę musiał ten monitor gdzieś przymocować. Ale też znalazłem taki pewien błąd przy eksportowaniu tego modelu, bo już zacząłem się bawić i dawać mu animację. Jak coś, to ten model dalej nie ma animacji, muszę chwycić za to i za to, bo weźmiesz sobie to, to widzicie, łeb się nie kręci. Zacząłem się nim trochę bawić, no i tam zobaczyłem, że był problem przy eksporcie, że w ogóle nie było shaderów, czyli na przykład tutaj jak macie to na głowie, to się teraz tutaj kręci ten fiolet w połączeniu z innymi kolorami. Dzisiaj chcę wam się jeszcze pochwalić moim super młotkiem. Czasem mam go na filmach, czasem nie, ale nie wiem, czy tak słownie wspominałem, że kupiłem sobie kiedyś młotek. Parę razy mi posłużył jako rekwizyt. W ogóle jak ostatnio sprawdzałem internet, to chciałem wam coś ciekawego nagrać z newsów internetowych, ale jak patrzę, patrzę i najciekawsza rzecz, jaka się ostatnio wydarzyły, to pliki Epsteina i to, że ludzie je odkodowali dosłownie w przeciągu chwili, bo jak mieli tam zaznaczenie tekstowe, to oni zamiast faktycznie to ukryć, oni wzięli tak, że to zakryli czarnymi prostokątami, przez co mogłeś to sobie sformatować, skopiować i mieć te pliki. I oczywiście ludzie pierwszą rzeczą, jaką zrobili, to opuszczenie na tym Bad Apple, złe jabłko. Przy okazji muszę wam się jeszcze też tutaj pochwalić, że tam mam podłogę i na podłodze rozłożyłem sobie moją poduszkę, jak i moją kołdrę, jak i mój koc i zespałem na podłodze zamiast na łóżku. Chciałem podłożyć sobie sam koc i spać na samym kocu, żeby mnie tutaj brud z podłogi nie dosięgnął, ale po czasie ogarnąłem, że w sumie to będzie mi zimno i dwa, nie, ciężko będzie mi zasnąć bez poduszki, więc sobie wziąłem te dodatkowe rzeczy, je tam położyłem i tak sobie spałem do jakiejś 4 w nocy, a się położyłem o godzinie 18. Kurde, śpię 10 godzin, a niektórzy potrafią było 7 bądź 6. Masakra. Z drugiej strony siedzę po jakieś 24 godziny, 26. To w sumie coś za coś. Na koniec jeszcze macie ASMR tym oto bananem. See ya.